Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
I Maryja zawsze dziewica.
Kanał YouTube Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia ksiądz Aleksander Derouville o naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny. Odcinek piąty. Czytają Iwonna, Paulina i Jacek.
Rozdział dwunasty. Pan Bóg daje swe łaski pokornym. Synu mój, chcę ci podać sekret otrzymania wielkich łask od Pana Boga. Mianowicie zawsze uważaj się za niegodnego ich otrzymania. Pan Bóg daje łaskę pokornym. W sercu zajętym samym sobą nie ma miejsca na łaski Boże.
Królowo wszystkich świętych, wielce pouczają nas o tym przykłady Twego życia. Wystarczy rozważyć, jak się zachowałaś w czasie zwiastowania Anioła Pańskiego. Z tego można poznać, jakie Cię ożywiły uczucia pokory. Anioł Ci zwiastował, że według zamiarów Bożych masz stać się Matką Bożą, a Ty nie mogłaś nawet pojąć, jak Pan Bóg raczył Cię wybrać do takiej wysokiej godności. Myśl o tak wielkim wyniesieniu ponad stworzenia sprawiła, że zjawienie owego anioła napełniło Cię trwogą i jakby niedowierzaniem. A gdy istota najwyższa przybrała ciało w Twym łonie, w tej samej chwili zagłębiasz się w swojej nicości. Wiele tytułów było złączonych z Twoją zaszczytną godnością. Pośród nich zatrzymałaś tylko jeden – tytuł służebnicy pańskiej. Jako nowa Ewa bardzo różniłaś się od pierwszej Ewy. Ona przez pychę straciła wszystkie swe przywileje. Dla ciebie zaś pokora stała się źródłem łask Bożych. Wszechmocny chciał ci uczynić wielkie rzeczy. Nie zważał jednak na twe przymioty naturalne, ani na świetne urodzenie, lecz na uczucia pokory. Pan Bóg miał nieskończone upodobanie w pokorze. Jest to zrozumiałe, gdyż Adam miał się uniżyć nad miarę. Miał się stać człowiekiem. Przystało więc, by na swą matkę wybrał pokorną niewiastę, aby ona przez swą głęboką pokorę była tym godniejsza tak znamienitego wywyższenia. Dla swego dziewictwa spodobałaś się Bogu, ale dla swej pokory byłaś godną macierzyństwa Bożego.
Synu mój, choćbyś miał bardzo wielkie zasługi, mniemaj o sobie w pokorze, jakobyś ich nie posiadał. Wtedy pozyska, pozyskasz najwięcej zasług nie tyle w oczach ludzi, ile raczej wobec Boga. Na co bowiem Bóg z upodobaniem patrzy na niebie i na ziemi, na uniżonych, na dusze pokorne? On sam to mówi. Ja patrzę na tego, który jest biedny i zgnębiony na duchu i który z drżeniem czci moje słowo. Pycha jest przyczyną ubóstwa tylu chrześcijan, którzy nie mają bogactw łaski Bożej. Gdyby starali się poznać samych siebie, doszliby do pokory. Ona by usunęła ich ubóstwo, wyjednując im łaski Boże. Synu mój, nie bądź zajęty sam sobą, a Bóg cię napełni swoimi darami. Staniesz się bogatym, ale wyznaj, że sam z siebie jesteś tylko nędznym stworzeniem. Gdy jesteś pokorny, Bóg posłuży się tobą do szerzenia swej chwały, a troskę o nią powierza tym, którzy nie chcą ani sobie przywłaszczać Jego chwały, ani jej z Nim dzielić. Skoro otrzymasz jaką łaskę Bożą, przyjmij ją z pokorą i wdzięcznością. Zastanów się nad dobrocią Pana Boga, który tak hojnie obdarza najlichsze swe stworzenie. Sobie nie przypisuj żadnego dobra, ani tego, które posiadasz, ani tego, które czynisz. A nawet, gdy z łaską współdziałasz bardzo sumiennie, pamiętaj o tym, że już sama współpraca jest dziełem łaski Bożej. Pan Bóg nagradza Twą wierność, ale tym samym wieńczy swe własne dary. Niech Ci zawsze tkwią w pamięci te trzy prawdy. Bóg jest wszystkim, a ja niczym. Bóg posiada wszystko, moja zaś jest tylko nędza. Bóg może wszystko, ja zaś niczego bez Jego pomocy. Chociaż zaś sam z siebie nie jesteś niczym, choć nic nie posiadasz i niczego nie możesz uczynić własnymi siłami, mimo to będziesz czymś w, w oczach Boga. On ci chętnie udzieli swej łaski i da ci zwycięstwo nad wszystkimi twoimi nieprzyjaciółmi.
Rozdział trzynasty. Prawdziwą chwałę daje pokora chrześcijańska. Pochwały anielskie nie odpowiadały nastrojowi duszy Najświętszej Dziewicy. Nie zgadzały się z jej przekonaniem o sobie samej. Duszę jej napełniła święta trwoga. Prawdopodobnie obawiała się, że całe zdarzenie było tylko złudzeniem zmysłów lub jaką zasadzką szatańską.
Mówił jej anioł, że jest błogosławioną między niewiastami. Ona zaś nie pojmowała wcale, jak można było udzielić jej takiej pochwały. Uważała się bowiem za ostatnią pośród wszystkich niewiast. Tenże anioł zwiastował jej, że wielką łaskę miała u Boga, wielką łaskę znalazła u Boga. Oto pocznie i porodzi syna, stanie się Matką Bożą, jeśli na to przyzwoli. Maryja upokarza się na widok takiego wywyższenia, jakie jej przeznaczone. Ona się uważa aż nadto szczęśliwa, gdy się może nazywać służebnicą pańską. O wy wszyscy, którzy gonicie za sławą, uczcie się od Maryi, gdzie ją można znaleźć. Prawdziwa i rzetelna sława polega na tym, by się stać małymi. Tak stwierdza sam Pan Bóg. Napisano bowiem w Piśmie Świętym: kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. Ta wielkość jest nie tylko prawdziwa, ale i pewna. Nikt jej wam nie zaprzeczy, ani też nie zechce jej odebrać.
Kto się uważa za najmniejszego, stanie się największym. Będzie przekonany, że niczym nie jest sam za siebie i nic nie może uczynić. To przekonanie uniży człowieka w oczach własnych, ale go wzniesie do Boga, którego uzna za najwyższego dawcę wszelkiego dobra. Może wówczas liczyć na wszechmoc Bożą, a liczyć z tym większą ufnością, że słabych Bóg umacnia ze szczególnym upodobaniem. Nadto pokora uwolni cię od podłości, do której prowadzi wyniosłość i pycha. Czyż może być nikczemniejsze stworzenie niż człowiek opanowany żądzą wielkości, który za wszelką cenę chce zyskać pochwałę? Pokora sprawi, że nie będziesz się oglądał na względy i na próżne sądy ludzkie. Odpowiesz im z apostołem: mnie zaś najmniej zależy na tym, czy będę osądzony przez was, czy przez jakikolwiek trybunał ludzki. Bo właściwie mam jedynego tylko sędziego. Pan jest moim sędzią.
Ona każe ci obojętnie patrzeć na zaszczyty tego świata, ponieważ poza ich rozgłosem odkryjesz obłudę i próżność. Nauczy cię, abyś nie wywyższał się nad swego bliźniego, ale go szanował i nie zazdrościł mu wyższego stanowiska i poważania. Człowiek sądzi o wszystkim według zmysłów. Tylko dobrem zmysłowym daje się powodować. Dlatego pokora wydaje mu się niczym, czymś poniżającym. Mimo to jest ona jedną z tych cnót, które przede wszystkim kształtują wielkie i szlachetne dusze. Z pomiędzy wszystkich cnót pokora najdobitniej oznacza głęboki rozum i silną wolę. Ona przede wszystkim wyciśnie na tobie najpiękniejsze podobieństwo do Jezusa, Boga człowieka, który jest początkiem prawdziwej wielkości i chwały. Człowiek nigdy nie jest większy i sławniejszy niż wtedy, gdy pilnie naśladuje wzór boskiego mistrza, a właśnie przez pokorę i umiłowanie własnych upokorzeń najwięcej zbliży się do boskiego wzoru.
Jezus był pokorny i miłował upokorzenie. Wiedział bowiem, jak bardzo przez nie uwielbiał swego Ojca. I rzeczywiście, właśnie w chwilach upokorzeń Jezusowych Ojciec Niebieski objawia, że w Nim ma swe upodobanie. Aniołowie zaś wyśpiewują: chwała na wysokości Bogu. Jak będziesz pokorny na wzór Jezusa, uwielbisz Pana Boga. A czy jest coś chwalebniejszego niż przymnożenie chwały Bogu? Królowo nieba, na Tobie w sposób bardzo widoczny sprawdziła się owa przepowiednia. Kto się uniża, będzie wywyższony. Tyś została tym bardziej wywyższona, im byłaś pokorniejsza. Uproś mi więc łaski potrzebne do zupełnego zniszczenia mojej pychy. Niestety, aż dotąd miałem same tylko zewnętrzne objawy pokory. Starałem się tylko udawać tę cnotę. Przez co chciałem zyskać szacunek u świata, który pogardza pysznymi, choć sam jest przewrotny. Wyjednaj mi nieobłudną pokorę, która by mnie utrzymała w przekonaniu o mojej słabości. Naucz swym przykładem odnosić wszystko do Boga. Niech pod wpływem pokory spodziewam się wszystkiego od Pana Boga. Niech we wszystkim uznam swą zależność od Niego. W ten sposób zasłużę sobie na uznanie samego Boga.
Który jest jedynym źródłem wszelkiej chwały i wielkości. Módlmy się. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.